Wiadomości z Małopolski.
drugiego czerwca w małopolskim Burzynie odbył się bieg Tour de Pogórze, będący częścią projektu sfinansowanego z budżetu obywatelskiego. To właśnie głosy mieszkańców sprawiły, że mogliśmy cieszyć się dniem pełnym sportowych aktywności i emocji. Biegi dla dzieci, młodzieży i dorosłych, Nordic Walking oraz liczne atrakcje dla najmłodszych przyciągnęły wielu uczestników.
Jesteśmy na Pogórzańskim Festiwalu Biegowym w Burzynie w ramach cyklu Tour de Pogórze. Dzięki temu, że Państwo głosowali w ramach budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego, dzisiaj spotykamy się tak licznie i za darmo, co jest najważniejsze. Liczna grupa biegaczy i ich rodzin, jeśli chodzi o uczestników aktywnych, ponad siedemset osób. Wśród tych osób jest dwieście dzieciaków oraz około pięćset uczestników dorosłych.
Bez budżetu obywatelskiego, bez wsparcia finansowego na pewno nie dalibyśmy rady zorganizować tak wielkiego przedsięwzięcia sportowego.
W ramach tego samego zadania zorganizowane zostanie jeszcze jedno podobne wydarzenie. Aktywnych biegaczy, a także tych, którzy po prostu chcą skorzystać z wielu ciekawych atrakcji, zapraszamy dwudziestego piątego sierpnia do Wierzchosławic. Udział jest darmowy. Z kolei do czternastego czerwca możecie oddawać swoje głosy na projekty zgłoszone w siódmej edycji budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego. Jak widać, warto.